Ten pierwszy głęboki oddech zrobił trener Zoran Sretenović. Panie trenerze, pana ocena tego, co się działo niesamowitego, szczególnie w drugiej połowie.
No, żeby powiedzieć o drugiej, to musimy o pierwszej, bo widać było, że mieliśmy napięcie, takie nacisk taki w głowach. Nie graliśmy po prostu na 100% swoich możliwości. Trochę oczywiście to każdy zawodnik i trenerzy są normalnymi osobami i taki bardzo ważny mecz i przed swoimi kibicami tutaj musiło coś powodować, żeby się tak czuli. I dlatego wyszło tak troszeczkę słabsza ta pierwsza połowa. Myślę, że bardzo dobrze reagowali, zespół reagował, zawodnicy na przerwie. Porozmawialiśmy i wszystkim doszło do głowy, że nie ma żadnego nacisku, bo tylko trzeba zagrać tak, jak potrafiliśmy, jak pokazaliśmy zagrać ostatnie mecze z Treflem i to będzie wystarczyło, że wyniesiemy taki wynik jak dzisiejszy. O statystykach nie by tam za dużo gadał, bo najważniejszy jest wygrany mecz i mówi, idziemy dalej, następny mecz, spróbujemy zatrzymać spokój, tylko myśleć, jak zagrać, bo wszystko zależy od nas. Wszystko zależy od nas. I każdy wynik zależy od nas. Jeżeli razem będziemy grali dobrą atmosferę, motywację dobrą, to możemy z każdym wygrać. Dziękuję.
Ja myślę, że trochę nie weszliśmy tak agresywnie i z taką determinacją jak w dwóch pierwszych spotkaniach w Sopocie. Trochę dziś było z tym gorzej od samego początku, no ale na szczęście z biegiem czasu powoli dochodziliśmy do tego rytmu meczowego, który prezentowaliśmy w Sopocie. No i myślę, że tak naprawdę ta końcówka to tak naprawdę Trefl mógł wygrać. Dzisiaj się po prostu szczęście do nas uśmiechnęło i tyle. Szczęście sprzyja lepszym, tak mówią, także w dzisiejszym dniu chyba byliśmy lepsi po prostu. Ja myślę, że to było bardzo ciekawe spotkanie. Dwie drużyny naprawdę pokazały kawał dobrego basketu. Trzecie spotkanie w tak krótkim czasie to już powoli się szachy robią, bo tak naprawdę nic odkrywczego ani my nie zrobimy, ani oni. Także teraz tylko która drużyna wykaże więcej woli walki, pokaże charakter i praktycznie to wszystko i będzie się trzymała razem. Tym zwycięstwem dziś otworzyliśmy sobie ogromną szansę na półfinał. Może jeszcze kilka miesięcy temu nikt w ten zespół nie wierzył.
Dwunastka ludzi plus cały sztab trenerski jednak doszła do tego miejsca, w którym teraz jesteśmy i w sobotę, w niedzielę wychodzimy na parkiet, to tak naprawdę być albo nie być w tym sezonie, bo nie chcemy jechać do Sopotu. Dziękuję.